W sobotę około godziny 11 karetka jechała do chorego. Na ulicy Kościerskiej w Wielkim Klinczu kierowca stracił panowanie nad pojazdem. Na łuku drogi auto wypadło z trasy i uderzyło w ogrodzenie.
Nikt z pasażerów kierujący ani ratownik nie ucierpieli. Była to zwykła kolizja zakończona mandatem.
Ucierpiał jednak przód ambulansu, który w najbliższym czasie nie będzie mógł służyć ratownikom. Przez co najmniej miesiąc Mercedes będzie wyłączony z eksploatacji. Do potrzebującego pomocy chorego wysłana została inna karetka.
Tylko słyszałem karetki, no to podszedłem tu, bo tak to nie, nie. Mówię blisko, bo niedaleko mieszkam.
Czy często w tym miejscu są takie zdarzenia?
Tu są często, to już kilka razy. Kilka razy. A jeszcze następne będą. Pan zobacz, jak ta droga wygląda, tam jak to tam wyrzuca. To samochód osobowy.
A jest ograniczenie szybkości tutaj?
No jest, ale wie pan, najgorzej te duże, o, takie samochody i te ciężarowe. Te się przełamują, bo tam jest z jednej strony zapadnięta, a z drugiej strony jest...
To kiedy ostatni raz robili tą ulicę?
Kiedy? No myślę, że jakie 40 lat temu pewnie tak.
Tak dawno.
No.
A zgłaszaliście wy tutaj w Klinczu do tego, ażeby coś z tym zrobić?
Nie, no to zawsze jest. Jak są wybory. Wybory są za rzadko, wie pan. Wybory powinny być co najmniej co pół roku, a nie co 3 lata.
Dobra, dziękuję bardzo.
Bo przed każdymi wyborami zawsze chodnik robiony i droga naprawiana, nie?
Ja widziałam tylko z daleka, wie pan. Z drzwiach tam z 30 metrów, jak on leciał, nie? Nic więcej.
I posesja jest wasza.
Tak, posesja nasza.
A płot kiedy postawiliście?
Grał to nasza. No płot ja nie pamiętam, wie pan.
A bramę?
Płot jest stary, a brama była nowa, nie?
I teraz już po bramie.
Nie ma. Nie ma, nie ma bramy, nic nie ma, wie pan.
Jak pani uważa, dlaczego to się mogło do tego tutaj zdarzyć? To już nie pierwszy wypadek w tym miejscu.
Nie wiem. No nie wiem, ja nie wiem, wie pan co. Brawurowa jazda może, nie wiem. Bo to już nie pierwszy tu na tym miejscu. Tam jest krzywa droga, nie? I taki duży ten korzeń.
Czy karetka jechała na sygnale?
Tak.